Najlepiej to skorzystać z dwóch możliwości, to znaczy albo założyć samemu organizację, stowarzyszenie lub fundację. No nie jest takie proste, dlatego że żeby założyć stowarzyszenie, musimy mieć minimum piętnaście osób. Przy fundacji mniejsza jest potrzebna liczba osób, ale też możemy oczywiście pójść inną drogą, a możemy zgłosić się do którejś z istniejących organizacji, wziąć udział w którymś z konkursów na jedno czy inne stanowisko pracy i po prostu zatrudnić się w organizacji pozarządowej. Organizacje pozarządowe na świecie to jest bardzo ważny rynek pracy. Niesłychanie taki budzący umiejętności pracy w grupie, uczący kreatywności, uczący też tego, co jest bardzo ważne, zarządzania projektowego, gdzie mamy różne elementy pracy, od rozliczania projektu po koordynowania przedsięwzięciem, aż po stawianie wyzwań zespołowi wolontariuszy czy zespołowi pracowników. Bardzo ważną rzeczą jest to, że rynek pracy w Polsce, jeśli chodzi o organizacje pozarządowe, dopiero się rozwija. To jest około jednego procenta, czyli to jest ułamek tego, co na świecie, około osiemdziesięciu paru tysięcy miejsc pracy, ale tak jak powiedziałem, jest to rynek, który pozwala nabrać umiejętności, gdzie absolwenci, którzy skończyli jakieś, którzy mieli jakieś doświadczenie na rynku pracy w trzecim sektorze, są bardzo cenieni. Myśmy nawet zrobili takie badanie na temat tego, jakie wartości wśród współczesnych wolontariuszy związane są z wolontariatem. No bo wszyscy mówią altruizm, poświęcenie, doktor Judym, siłaczka. A więc mam dla Państwa bardzo dobrą wiadomość. Ten cień doktora Judyma i siłaczki powoli z nad Polski się odsuwa. Wśród dziesięciu kluczowych wartości związanych z wolontariatem, z pomaganiem, nie było altruizmu i poświęcenia. Co nie znaczy, że te osoby się nie poświęcają, nie są altruistami. Tylko na hasło chodź, poświęć się, na hasło chodź, zostaniesz altruistą, nikt nie zareaguje. Współcześni wolontariusze reagują na hasło zawalczymy o coś, uratujemy coś, zaopiekujemy się kimś, zmienimy świat. I takich komunikatów oni potrzebują i takie komunikaty oni dostają.